Witam. Nawiązując do poprzedniego filmu, wcześniejszego filmu, bo nie wiem, czy będzie potrzebny, link umieszczę w opisie. Chciałem tak pomyśleć teoretycznie, jakbym zbudował komputer w latach, mikrokomputer domowy w latach osiemdziesiątych, mając wiedzę z dnia dzisiejszego, uwzględniając no, dostępną wtedy technologię, możliwości, no i koszty. Otóż, no, należy wspomnieć, że ma, mówimy o erze Szmatari czterysta, osiemset, Sinclair Z X osiemdziesiąt, potem Z X Spectrum, Commodore V I C W I C dwadzieścia, później Commodore sześćdziesiąt cztery, wszelkie Amstrady. I jakbym to zrobił, aby osiągnąć sukces, wiedząc, co ten sukces wywołało. Otóż, jeśli chodzi o dźwięk, to użyłbym nie drogiego wtedy układu typu A Y trzy osiem dziewięć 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 jeden dwa zero, coś takiego, używany w późniejszych Spectrum czy Amstradach, nie tylko, w różnych automatach arcade'owych, czy S I D z C sześćdziesiąt cztery, czy marny układ ze Szmatari. Zrobiłbym to tanio, prosto na układach cyfrowych. No i tu trzy kanały by wystarczyły. To byłyby po prostu programowalne dzielniki częstotliwości. Do tego ewentualnie filtry, które pozwoliłyby uzyskać dźwięk podobny do trójkąta, piły czy sinusa.
Do tego bym dał da układ przetwornika analogowo-cyfrowego. Taki rasowy scalak raczej nie, bo cena, ale coś na styl Covoxa, tyle że no wiadomo, osiem, osiem bitów to raczej nie wyciągniemy. Realnie sześć bit, ale potem technika się polepszy i użyć można scalaka i, i temat rozwiązany, będzie to lepsza jakość. Przewidziałbym też jakieś złącze dla kolejnych układów dźwiękowych, dzięki czemu z czasem, kiedy to wszystko potaniało, można by skorzystać z wersji stereo, czy większej liczby kanałów, czy większej rozdzielczości przetworników C A. Tu trochę źle napisałem. Nie, dobrze. Dać, bo A D C to byłoby... No, na tamte czasy A D C to raczej przesada. To jedynie wersja, no, złącze tam rozszerzeń i w tym momencie wpinamy sobie kartę jakąś, która nam umożliwi podpinanie różnych rozszerzeń. Ech, wizja. No i tu jest problem. Układy programowalne, jakieś C P L D, F P G A, F P G A nie istniała, C P L D już coś tam było, ale cena uniemożliwiała wykorzystanie tego. No tu bym, tu to byłby największy chyba problem, bo pójść drogą jak w Z X osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt jeden, gdzie obraz był generowany głównie przez procesor, no niestety tu była poważna wada, tak jak w Szmatari dwa tysiące sześćset.
Myślę, że nie tędy droga. Bardziej jednak trzeba by iść coś jak choćby polska Kobra jeden. Kto nie wie, co to jest, to zaraz tu coś znajdę. No i mamy nasz hit Kobra jeden, gdzie był układ wizyjny niezbyt doskonały. Nie chodzi mi tu o to, że był monochromatyczny, że tylko tekstowy, ale on nie blokował procka na czas dostępu do magistrali, do pamięci wizyjnej, tylko po chamsku wcinał się w komunikację. W efekcie były przy częstych takich operacjach na wizji pojawiały się tak, tak zwany śnieg. Kobra się doczekała po latach, nie wiem, tam trzydziestu, czterdziestu, nawet w wersji kolorowej. Jednym z większych błędów, jakie ja tam widzę w tej konstrukcji, pomijam układ wizyjny, bo no powiedzmy, że ten Z osiemdziesiąt do takiego zatrzymywania nie był zbyt dobry, a to nie było tak jak w sześć pięć zero dwa, że w przeciwfazie można było pracować, że w jednej fazie zegara mamy dostęp układu wizyjnego do pamięci, a w drugiej fazie do ma procek i się nie kolidują sobie nawzajem, nie przeszkadzają, ale wymagało to szybszych pamięci, co jak widać po Commodore sześćdziesiąt cztery nie było to wtedy takim problemem. Problemem było tu brak przerwań. Konstruktorzy w ogóle nie przewidzieli obsługi przerwań w tym systemie. To naprawdę było, no, powiedzmy chore, bo C A osiemdziesiąt, o którym mówiłem w wcześniejszym filmie, obsługiwał przerwanie i to nawet wektoryzowane. Więc tu to było naprawdę no, złe posunięcie. Jaki problem wyprowadzić te parę sygnałów na złącze? Nie, nie mogę tego pojąć. Myślę, że to będzie tajemnicą Poliszynela, aby dowiedzieć się, dlaczego zrobiono tak, a nie inaczej. W każdym razie, no nie bardzo mam pomysłu, jakbym to zbudował, ale co by układ musiał posiadać? Na pewno duszki, No i te minimum te szesnaście kolorów. O, przy czym może tak inaczej. Układ wizyjny no szesnaście kolorów, a duszki minimum cztery kolory. Oczywiście unikalne dla każdego duszka. No jeden przezroczysty, czyli właściwie trzy kolory. Ile tych duszków? No, myślę, że osiem by było ok, zakładając, że wymiary tych duszków byłyby w miarę sensowne, czyli coś jak sześćdziesiąt cztery, czyli rzędu dwadzieścia cztery na dwadzieścia jeden pikseli. Tu naprawdę taki układ wizyjny to mógłby w wypadku zrobienia go z jakichś tam układów podstawowych, zwłaszcza jak jakieś duszki dołożymy, to by pewnie był dwa razy większy niż cała reszta. Dlatego tu no nie bardzo mogę się, nie, nie, nie bardzo jakby to widzę, czuję temat. Co do rozdzielczości, to trzeba pamiętać, że niestety, ale rozdzielczość powoduje drastyczne zwiększenie rozdzielczości, drastyczny wzrost zapotrzebowania na pamięć, która jest droga. No tu takim, no powiedzmy, kierunkiem rozwiązania z Amigi, gdzie można było przy stosunkowo małym zapotrzebowaniu na pamięć uzyskać dosyć dobre efekty. Teraz tak, jaki procek? My jesteśmy w czasach sześćdziesięciu czterech kilobajtów i ośmiobitowców, więc ja tu widzę albo Z osiemdziesiąt, albo sześć pięć zero dwa. Odrzucam sześć osiem zero zero i jego rodzinę ze względu na wysoką cenę. A te były tanie, zwłaszcza sześć pięć zero dwa.
Tyle, że sześć pięć zero dwa nie miał magistrali trójstanowej, więc raczej coś na styl sześć pięć dziesięć czy sześć pięć zero dwa wzbogacone o trochę układów logicznych, które to umożliwią. Czyli yy, tu może napiszę, że umożliwianie, umożliwienie pracy z D M A. Złącza. No i tu tak, C P U pełne, żeby można te D M A realizować, jakieś tam bajery, cudawianki, jak to teraz się robi w wypadku sześć pięć, w wypadku Commodora sześćdziesiąt cztery sto dwadzieścia osiem. A jeśli chodzi o RAM, no myślę, że sześćdziesiąt cztery kilo to już taka norma wtedy była, ale mała uwaga, bankowana. Dlaczego? Bo patrząc z, z perspektywy czasu, wiem, że gdy był komputer, który miał te sześćdziesiąt cztery kilo, ale nie bankowany tak standardowo, czyli mamy tam gdzieś okienko, gdzie możemy po te osiem szesnaście kilo sobie pobierać te dane, to no, nikt nie mógł przewidzieć, co będzie tam w przyszłości. I tu raczej jako okno napiszę. W efekcie, jak dołożymy pamięci do C sześćdziesiąt cztery, to praktycznie żaden program z niej nie korzysta, bo nie był do tego przystosowany. Jeżeli by już od początku było to okno, to każdy program by z tego korzystał, przynajmniej każdy większy, i problemu by nie było za pięć, dziesięć czy pięćdziesiąt lat. A teraz uruchamiam program sprzed trzydziestu lat i choć mam tam szesnaście mega pamięci, to on i tak z niej nie skorzysta.
Także w wypadku ramu to bardziej nacisk na to bankowanie bym kładł niż na wielkość tej pamięci. Yy, jeszcze bym dodał taką opcję, że na płytce możliwość rozbudowy powiedzmy do stu dwudziestu ośmiu kilobajtów, a może nawet do stu pięćdziesięciu sześciu. Taką opcję miały yy, Apple. Te późniejsze, tam od dwójki w górę, gdzie nawet tam pół mega było, jak kojarzę, przewidziane. Teraz jeszcze interfejsy, czyli międzymordzia, tak? I tu nauczony tym, co było w Amidze nie do końca dobrze, to R S dwa trzy dwa C pełny plus minimum jeden okrojony. A o co właściwie chodzi? Głównie o to, że był tam jeden R S i nawet jak powstały później karty z kolejnymi, to programy nie używały tych, nie pozwalały użyć tych kart. Jeżeli już byśmy mieli co najmniej dwa interfejsy, to trzeba by się do nich odwoływać, no, przy pomocy choćby numeru. I w tej sytuacji dołożenie kolejnych interfejsów już byłoby wiadomo, że soft musiał to wcześniej uwzględniać, że będzie więcej niż jeden R S, czyli gdzieś w konfiguracji byśmy podawali numer, z którym ma się komunikować. A tak były problemy, owszem, programy nowsze dały tą możliwość, a efekt był taki, że stare programy musiały korzystać z tego wbudowanego, a jak budowałem nowe urządzenia, to one już pozwalały wybrać stary układ, znaczy wbudowany czy dodatkowa karta. Ale stare programy musiały działać na tym wbudowanym. No i problem, gdy tych starych mieliśmy dwa, trzy programy i jesteśmy w czarnej dół, bo nie było sposobu, aby prostego sposobu, aby je zmusić do działania z nowszym interfejsem, z nowszym oprogramowaniem. Można by tu kombinować, jak to było w Amidze, z promowaniem trybu wideo, no ale to dodatkowy no, nakład y, pracy, kosztów. No i stanowiło to właśnie problem, tak jak z wideo to rozwiązano przez to promowanie trybów, ale ze względu na to, że no, monitory to powiedzmy rzecz niezbędna i były popularne, bo trzeba było je mieć, tak już z R S-ami czy L P T-ami tak nie było. W tym momencie yy, nie, nie powstały po prostu takie programy, które można by zrobić promocję, coś jak trybu wideo, to promocja interfejsu R S dwa trzy dwa czy L P T. No i tu weźmy L P T, w tamtych czasach wiadomo niezbędny. No nie robiłbym go na specjalizowanym scalaku, tylko na popularnych T T L-kach ze względu na koszt. W razie uszkodzenia, co było dość częste, nie wiem jak w, no w Amidze też raz mi się zdarzyło uszkodzić. No i tam wtedy ta wymiana była swego czasu problemem, bo to były układy montowane powierzchniowo. Były P L C C, ale montowane bez podstawek, wiadomo, koszty. Tak w wypadku C sześćdziesiąt cztery to było ze względu na koszty, to niestety po pierwsze w późniejszych komputerach zrezygnowano z podstawek i wylutowanie takiego Dila czterdzieści nie było sprawą prostą bez uszkodzenia druku, więc wbrew pozorom niby deal, ale robiły się problem. No i cena samego scalaka też była dość wysoka. Gdyby to był D I L dwadzieścia, to łatwiej go wylutować, a i cena byłaby śmieszna, bo rzędu złotówki, a nie sześćdziesięciu złotych. I tu oczywiście też bym dodał yy, na poziomie systemu, żeby to było od razu uwzględnione, że komunikujemy się przez numer tego L P T A. No powiedzmy, że dajemy na płytce dodatkowy Tak, tania płytka z paroma scalakami i mamy tam y, drugiego L P T a, tam trzeciego, czwartego. Niejako wymuszamy na użytkownikach, znaczy na programistach korzystania. A tu do tego R S-a jeszcze bym dodał, to było w Amidze. To w standardzie było opisane jako wyjścia testowe, czy tam kontrolne, coś takiego, a wyprowadzono tam napięcia plus minus dwanaście, które się doskonale nadawały do zasilania prostych jakichś urządzeń, jak chociażby e, V B S-a, Video Backup System. W L P C też bym dał wyjście plus pięć woltów, tego brakowało w blaszakach Amiga i y, centrale Silicana. Y, wydaje mi się, że także Microtela miały wyprowadzone pięć woltów na jednym z wyprowadzeń, numer czternaście. Nie pamiętam, jaką rolę pełniło to wyprowadzenie w standardzie Centronixa, ale no dało się. I to też się przydawało, można było zasilić jakieś konwertery, jakieś tam przystawki. Co tu jeszcze można by dodać? Aha, joye, jakieś myszy. Tu też żadnych specjalizowanych scalaków, tylko bym dał proste układy cyfrowe, aby ewentualna naprawa była tania. A może konstruktorom chodziło o to, żeby nie była tania, żeby serwisy zarabiały. No różnie można na to patrzeć. Wiem, że niestety, ale te uszkodzenia y, tych portów wejściowych, myszy, joysticka nie były rzadkością, a koszt był wysoki. A gdyby to był jakiś tam T T L za złotówkę, no to zmienia postać rzeczy. No i urządzenia, tak nazwę jako driver, chodzi o jakieś tam tego typu sprawy. To bym zrobił coś na, w stylu tego portu S I O od Szmatari. O, przepraszam, z wielkiej litery, nazwa własna.
Niektórzy mówią, że to taki protoplasta U S B. Ale właśnie o taką ideę chodzi, że możemy podłączyć tam wiele urządzeń jedno za drugim. No, w Commodorku mieliśmy coś podobnego, że podłączało się wiele urządzeń, tylko nie było tam automatycznego adresowania. No tu dla wygody to automatyczne adresowanie, jeżeli byłoby łatwo wprowadzić, bym użył, ale trzeba pamiętać, że w tamtych czasach ludzie mieli więcej wiedzy technicznej niż teraz i dla nich nie było problemu ustawić dwa switche tak, aby jedne z drugimi numery nie kolidowały. Jakoś nie słyszałem, żeby ktoś się skarżył na to, że podłączył dwa czy trzy napędy dyskowe i mu nie działają, coś tam się dziwnego dzieje, bo miały takie same numery. Teraz to jest wielki problem, ale wtedy widać ludzie mieli no, bardziej otwarte umysły. No, mniej więcej tak bym to widział. Napiszcie coś od siebie. Jak wy byście widzieli taki, no, powiedziałbym, idealny komputer z tamtych lat. Oczywiście zapominamy o szesnastu trzydziestu dwóch bitach, bo, bo tu niestety koszty. No, zapominamy o pamięci flash, bo to raczej nie te czasy. Nawet wam powiem, że w latach dziewięćdziesiątych i jeszcze początkowych latach dwutysięcznych Slican nie używał pamięci flash, yy, którą można było programować w swoich urządzeniach, tylko ewentualna nowa wersja programu była wczytywana do pamięci RAM podtrzymywanej tak jak R T C bateryjnie. No tu R T C pominąłem nieprzypadkowo, to nie te czasy. Ewentualny R T C mógł siedzieć w napędzie H D. Raczej w komputerze wtedy o R T C nikt nie myślał i nie wybiegajmy za bardzo tak w przyszłość. Także no według mnie taka konstrukcja byłaby no taka ponadczasowa. Pozwalała na rozbudowę, na, na tanią naprawę i jednocześnie wymuszała na programistach pewne działania, które pozwoliłyby w przyszłości korzystać z większej pamięci, większej ilości interfejsów. No i piszcie, co o tym sądzicie. Sądzicie. Do usłyszenia.